31 stycznia w Sądzie Lubelskim odbyło się posiedzenie Sądu Apelacyjnego w sprawie Pawła Chojeckiego. Na tym posiedzeniu odtworzono nagranie wideo dostarczone na poprzednim posiedzeniu w listopadzie 2022 roku, kiedy to oskarżyciel posiłkowy dostarczył materiał wideo, który miał potwierdzać, że nie nastąpiła żadna poprawa ze strony Pawła Chojeckiego, że w dalszym ciągu obraża uczucia religijne katolików. Z przyczyn trudnych do wyjaśnienia, trudnych do pojęcia, Chojecki oraz jego ludzie byli bardzo zadowoleni z tego materiału, który w sądzie został odtworzony. Chojecki uznał to za swój wielki sukces, no, bo dzięki temu głosił Ewangelię w sądzie. Ale w całym tym materiale głoszenie Ewangelii stanowi bardzo znikomy procent przekazu. Tam jedyny taki moment, jedyny taki element to podkreślenie, że Ewangelia jest darmowa, zbawienie za darmo. To był taki jedyny moment, a większość tego z Ewangelią nie miała nic wspólnego. Tam było tylko atakowanie Kościoła katolickiego, a atakowanie Kościoła katolickiego to tylko taki, już, jeżeli już, to może być traktowane najwyżej jako dodatek do Ewangelii, ale samą Ewangelią nie jest, no i być przecież nie może. Tak więc radość Chojeckiego i jego ludzi jest tutaj no, co najmniej niepojęta. No zatem to nie były treści, z których można być dumnym. Tam wypowiadał takie rzeczy, których nie godzi się nawet powtarzać. Ale w tym wszystkim najbardziej mnie zdumiał, bo to było no, zabawne wręcz, że strona reprezentująca Pawła Chojeckiego sięgnęła po argument, że używanie przez Chojeckiego sformułowania Wielka Wszetecznica, że jest to uprawomocnione, że jest to zgodne, wpisuje się to w protestantyzm i jako dowód na to Sięgnięto powołano się na angielską Biblię protestancką, holenderską i niemiecką i tłumacz przysięgły miał to przetłumaczyć na język polski. Tyle, że tak się jakoś dziwnie składa, że ten przekład z angielskiego, holenderskiego i niemieckiego jest słowo w słowo taki sam, zgodny z Biblią Warszawską. Może przeczytam ten tekst z Biblii Warszawskiej. Proszę. I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, mających siedem czasz, i tak się do mnie odezwał. Chodź, pokażę ci sąd nad wielką wszetecznicą. Dokładnie to przeczytano w sądzie i jakoby to w ten sposób tłumacz przysięgły przetłumaczył z przekładu angielskiego, holenderskiego i niemieckiego. No, tylko dlaczego jest to słowo w słowo tak samo? Przecież można użyć trochę innych sformułowań. Można styl trochę zmienić, inną kolejność słów. Nie musi być wcale wielka wszetecznica, może być wielka nierządnica, tak jak ma na przykład Biblia Tysiąclecia. Biblia Tysiąclecia stosuje wielka nierządnica. Co jest tym samym? Nierządnica, wszetecznica, to jest to samo. Tak samo niekoniecznie musi być sąd, może być inne słowo, może być wyrok. No tutaj można dokonywać zmian, więc dlaczego dokładnie tak samo jak Biblia Warszawska? Więc to jest takie dziwne co najmniej. No i coś tutaj nie gra, no bo no, choć pokażę ci wyrok, sąd nad wielką wszetecznicą. Tutaj, co tu takiego, co by raziło katolika? No tutaj nie ma żadnego ataku w Kościół katolicki. Zresztą tak wszystkie przykłady tak tłumaczą, protestanckie, katolickie i starożytne przekłady. No, może zademonstruję niektóre ze starożytnych przekładów. Tutaj jest... No, tutaj mam Wulgatę, a także Vetus Latina, czyli to, co było przekład na łaciński, który istniał przed Wulgatą, Itala przede wszystkim.
Więc Wulgata 17.1. Przeczytajmy ten tekst. Nie będę całego czytał, ale przeczytam tylko ten tekst, który mówi: chodź, pokażę ci sąd nad wielką wszetecznicą. Tylko ten fragment przeczytam. Veni, ostendam tibi damnationem meretricis magne. Meretrix oznacza wszetecznica, nierządnica, coś w tym stylu, no, prostytutka. Tak można ten termin tłumaczyć. No jeszcze jest kilka innych terminów podobnych, którymi można tutaj oddawać ten łaciński termin. Vetus Latina ma dokładnie to samo, zresztą Vulgata to z Italii zapożyczyła taki przekład. Jeszcze może zajrzymy do przekładu syryjskiego, do Peszitty. Apokalipsa 17.1. Tylko muszę tutaj się wytłumaczyć od razu, że ja nie jestem taki biegły w języku syryjskim. Ciągle jestem na poziomie początkującym. No i tutaj mamy ta Achewelak, Dina, Dyzanita, Rapta. No mam nadzieję, że w miarę poprawnie to przeczytałem. Czyli choć pokażę Tobie sąd nad wielką wszetecznicą, to nic się nie zmienia, dokładnie to samo. Wszystkie przykłady zawsze tak tłumaczyły, więc to, co przedstawiono w sądzie, to jakieś było no, dziwactwo nieprawdopodobne. Ale ja się domyślam, o co im chodziło. Im tak naprawdę nie chodziło o to, o przeczytanie, co Biblia w tym miejscu mówi, tylko chodziło o to, aby wmówić, aby przekonać sąd, że protestanci ten tekst interpretują, odnoszą do Kościoła katolickiego. O tym chodziło, tylko że to nie zostało jakoś powiedziane i nie powołano się, nie przytoczono jakichkolwiek dowodów na to, że protestanci jakoby w ten sposób interpretują. Bo oczywiście protestanci w ten sposób nie interpretują. Interpretowano tak w XVI wieku, choć nie wszyscy. No większość protestantów w XVI wieku tak interpretowała, ale w XVII wieku zaczęto od tej interpretacji odchodzić, a dzisiaj prawie nikt tak nie interpretuje. Żadna z wiodących denominacji protestanckich nie stosuje antykatolickiej interpretacji Apokalipsy. To było w XVI wieku, wtedy prawie wszyscy tak interpretowali, a dzisiaj już prawie nikt. Największym protestanckim ugrupowaniem, które stosuje antykatolicką interpretację Apokalipsy, są adwentyści. Oni tak, ale i to nie wszyscy. Część adwentystów już tę interpretację zarzuciła. Część adwentystów uważa, że pod tymi symbolami kryje się islam, nie Kościół katolicki. No ale jeszcze tutaj wypadałoby dodać, że przynależność adwentystów do protestantyzmu jest często kwestionowana. Nie wszyscy się zgadzają, że adwentystów można uznać za protestantów, i oni sami często zaprzeczają, że w żadnym wypadku oni protestantami nie są. Oni sami tak często twierdzą. Zresztą wielu adwentystów uważa, że Kościół katolicki to wielka wszetecznica z Apokalipsy, a protestanci to córki owej wszetecznicy. No tak, część adwentystów, nie wszyscy, ale część adwentystów tak właśnie uważa. Oczywiście można jeszcze spotkać niektóre ugrupowania protestanckie, które też stosują taką interpretację, tylko że to są niewielkie, znikome ugrupowania, jeszcze mniejsze od adwentystów. Więc one wszystkie razem wzięte stanowią w najlepszym wypadku około 3% protestantów w sensie globalnym. No bo w Polsce to być może ten procent jest trochę większy niż 3, być może ten procent nawet przekracza 5%, czy około 5%, możliwe, ale w skali globalnej oni stanowią około 3%, o ile nie mniej. No i to, co Chojecki próbuje wmówić, to nie jest prawdą. No, to jest jego interpretacja, to nie jest interpretacja protestancka. Takie coś. Zresztą, jeżeli gdyby tak miało być, no to co? To by oznaczało, że gdyby rzeczywiście taka interpretacja była słuszna, no to to by oznaczało, że poza Kościołem katolickim jest samo, samo dobro. No przecież każdy widzi, że tak nie jest. Samo dobro. A w Kościele katolickim samo zło. No, to też nie jest przecież prawdą. No ale może zostawmy to już. No, chcę tutaj tylko powiedzieć, że Nie jest prawdą to, co Chojecki próbuje wmówić, że to jest jakoby protestancka interpretacja, ale zrobili to jakoś w taki nieudolny sposób, że nie potrafili nawet powiedzieć, o co im tak naprawdę chodzić. No bo to, że Biblie protestanckie tak tłumaczą, no to z tego tak naprawdę absolutnie nic jeszcze nie wynika. No i w ogóle nie podoba mi się to, że Chojecki lubi się wypowiadać w imieniu wszystkich protestantów, czy innych protestantów, że jakoby on miałby reprezentować polskich protestantów. Tak często tak robi. Często przedstawia siebie w takiej roli. No przecież nikt go nie upoważniał do tego, aby kiedykolwiek wypowiadał się w imieniu polskich protestantów. Ani luteranie, ani kalwini, ani metodyści, ani baptyści, ani środkowcy, ani żadne z pozostałych ugrupowań protestanckich funkcjonujących w Polsce nigdy nie upoważniało Chojeckiego do wypowiadania się w ich imieniu. On może się wypowiadać co najwyżej w swoim własnym imieniu. Co najwyżej. No, niedawno miał taki list do Ukraińców i w tym liście przedstawił się, że on wypowiada się w imieniu polskich ewangelicznych chrześcijan. No, kto go upoważnił? No, jakim prawem w ten sposób się wypowiada? On nie ma prawa tak się wypowiadać. Ja sobie nie życzę, aby on w moim imieniu się wypowiadał. Również wielu, wielu innych nie życzy sobie tego. No, większość, zdecydowana większość protestantów nie życzy sobie, aby taki człowiek wypowiadał się w ich imieniu. Nikt go do tego nie upoważniał. My sobie tego nie życzymy. Jeżeli rzeczywiście są tacy protestanci, którzy chcą mieć takiego reprezentanta w osobie Chojeckiego, to oni stanowią jakiś znikomy procent, no, ułamek procenta, może ułamek promila. Zresztą sam Chojecki pod wieloma względami nie wpisuje się w protestantyzm. Jeżeli on jest protestantem, to może w 20%, może w 30%. W bardzo wielu punktach on z protestantyzmem nie ma nic wspólnego. No, pewien znany baptystyczny teolog, Janusz Kucharczyk, kilka lat temu przedstawił dowody, że Chojecki jest antybaptystą. Jest antybaptystą, antyprotestantem. Przypisuje protestantyzmowi poglądy, których protestantyzm nie głosi. Wielu ludzi myśli, że to, co Chojecki głosi, to jest głos protestantyzmu. Nie jest to prawdą. No ale teraz troszeczkę wykroczyłem może poza temat. Tematem miała być ta rozprawa sądu apelacyjnego. Rozprawę odroczono do 13 kwietnia.